Koniec walki według M P.
Tak, Kamil.
Dawaj Kamil, dawaj!
Dobrze, dobrze!
Dobrze!
Dobrze, Kamil, tak, jest! Dobrze, jest!
Dobrze!
Dobrze, Kamil, jest!
Michał Borczyk z Koszalina i Krystian Wąsowski z Bartoszyc.
Kamil, Kamil!
Do następnej walki przygotuje się Daniel Jaśkiewicz, Tarnowski Dwór i Szymon Owczarczyk z Nysy.
Kamil, głowa, głowa!
Głowa! Tak, jest!
Jeszcze raz!
Jest, dobrze, noga! Jest ta noga, jest ta noga! Jest noga, jest! Noga, dobrze, noga!
Kamil, dawaj, dawaj, dawaj!
Jest noga jego!
Głowa, głowa, głowy nie pilnuje!
Dobrze, jest noga, Kamil, jest, koniec! Jest, dobrze, jest, koniec! Dobrze, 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 dobrze. Jest. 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 Już. On już miał na nodze też, wiesz? Kamil? Nie, Kamil, to słaby, słaby.
Na macie C zwycięża Mastaj Kamil przez Ippon. Następna walka Pociąg Tomasz oraz Lipski Mariusz. Do następnej walki przygotowuje się Marusiak Paweł.